Wielu mieszkańców Rataj jest zapewne ciekawych, co dzieje się w sprawie planowanej budowy piętrowego parkingu na osiedlu Piastowskim. O sprawie po raz pierwszy mówiliśmy w marcu tego roku. Wtedy też wykonawca parkingu, firma Terra Promesa Perfecta, zapewniała nas, że w kwietniu uzyska od miasta pozwolenie na budowę. Mamy wrzesień, a pozwolenia nie ma. Okazało się, że urzędnicy skierowali sprawę do Zarządu Dróg Miejskich.
Jeśli dana inwestycja na przykład znacznie zmienia kwestię poruszania się samochodów w danej przestrzeni, tym bardziej wiele rzeczy trzeba ustalić, na przykład z Zarządem Dróg Miejskich, które, przypomnę, odpowiada za większość dróg w naszym mieście.
Obecnie pomiędzy ZDM-em a wykonawcą parkingu toczą się negocjacje. Zarząd Dróg Miejskich chce bowiem, aby przy okazji budowy parkingu firma przebudowała również skrzyżowanie Obrzyca-Zamenhofa.
Jeżeli chodzi o to skrzyżowanie, to każdy kierowca, który się nim porusza, życzyłby sobie, żeby było ono przebudowane, żeby jego przepustowość się zwiększyła.
Oczywiście rozmawiamy tutaj o pieniądzach.
Przedstawiciele firmy Terra Promesa nie ukrywają niezadowolenia z tego, że miasto dołożyło im dodatkową inwestycję.
Nasze plany inwestycyjne w tym zakresie są zaburzone.
Budowę parkingu w 2011 roku zleciła Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych. Ma mieć 4 kondygnacje, na których znajdować się ma prawie 300 miejsc parkingowych. Na parterze budynku mają znajdować się handel i usługi. Terra Promesa ma go wybudować, a spółdzielnia jako operator przez następne 30 lat będzie go spłacać. Jest to okres dość długi, dlatego inwestycję trzeba dobrze zaplanować. Niespodziewanie jednak ZDM zażądał przebudowy skrzyżowania, bo jego zdaniem przy parkingu zwiększy się ruch samochodowy.
Każdy obiekt kubaturowy, który powstaje w rejonie dużych skrzyżowań, na pewno generuje on ruch samochodowy.
Wykonawca twierdzi z kolei, że dodatkowy ruch się nie pojawi, bo parkować tu będą ci sami mieszkańcy osiedla co dotychczas. Ale ZDM zwraca również uwagę, że dodatkowy ruch może być generowany przez sklepy, które mają znaleźć się na parterze parkingu.
Ta funkcja handlowa nie jest przeznaczona dla klientów tranzytowych, którzy specjalnie przyjeżdżają do tego miejsca, tylko do obsługi mieszkańców, którzy tak naprawdę pieszo dochodzą do tego miejsca.
Miasto jednak nie chce ustąpić nawet na krok. To wzbudza z kolei obawy radnego miejskiego Mariusza Wiśniewskiego, który już wcześniej zabiegał o przebudowę skrzyżowania Obrzyca-Zamenhofa.
Zaczyna mnie ta sprawa na pewno bardzo niepokoić, że to się tak bardzo przeciąga w czasie.
Radny zgadza się z tym, że prywatny inwestor powinien współfinansować budowę odpowiedniego dojazdu do parkingu, ale w ograniczonym zakresie. Ponadto miasto nie powinno oszczędzać pieniędzy za wszelką cenę.
Miasto moim zdaniem, i to też zwracałem uwagę w rozmowie z ZDM-em, nie powinno tutaj stawiać zbyt wygórowanych warunków, bo może się okazać, że inwestor, co prawda działający tutaj na zlecenie spółdzielni mieszkaniowej, po prostu się rozmyśli i jakby stracą na tym wszyscy.
Nie, nie ma czegoś takiego jak impas. No.
Obie strony zaprzeczają, jakoby w negocjacjach nastąpił impas. Prywatny partner miasta nie ukrywa, że najchętniej uniknąłby negocjacji i ograniczył się tylko i wyłącznie do budowy parkingu. Już teraz szuka jednak oszczędności, aby obie inwestycje zrealizować jak najmniejszym kosztem. Miejmy nadzieję, że nie odbije się to na ich jakości. Jarosław Imburski, Aktualności Ratajskie.